Gusty się zmieniają, mody przemijają i w niepamięć idą artystyczne dusze. A na liście hitów tej ponadczasowej trzyma się kolęda 500 lat i dłużej.
W Promie Kultury na Saskiej Kępie z koncertem kolęd wystąpił chór Surma. To jeden z najstarszych polskich zespołów śpiewaczych. W tym roku będzie świętował swoje 95-lecie. Chór Surma został założony w 1921 roku z inicjatywy ówczesnej dyrekcji tramwajów warszawskich. Przez te wszystkie lata przez zespół przewinęło się ponad 400 osób. Już wkrótce jubileusz.